Moi drodzy, żarty się skończyły, a to dlatego, że już w ten czwartek startuje faza ligowa Ligi Konferencji i na Łazienkowską przyjeżdża pierwszy rywal. Legia zmierzy się na dzień dobry z Samsunsporem. I jestem pewien, że pewnie dla wielu z Was ta nazwa wydaje się taka egzotyczna. Samsunspor, no okej, no jest to tam gdzieś w Turcji, gdzieś tam sobie kopią piłkę, grają, ale właściwie jaki skład ma ta drużyna? Jakie transfery przyprowadzili? Czy ten klub jest bogaty, czy nie jest bogaty? Kto go prowadzi? Jakie wyniki odnoszą na boisku? No tego wszystkiego dowiecie się właśnie z tego filmu. Czy są w jakiś sposób w stanie zagrozić Legii? Jakie ma problemy drużyna Samsunsporu? To wszystko zdradzę Wam właśnie w tym filmie. Mam nadzieję, że się nie zawiedziecie. I jeżeli mógłbym Was prosić, to tam niżej oczywiście w komentarzach dajcie znać, jakim według Was wynikiem zakończy się to czwartkowe starcie Legia Samsunspor. Jestem ciekaw, czy stawiacie na drużynę Iordanescu, czy jednak wydaje Wam się, że będzie ciężko i może zakończyć się remisem, albo co gorsza porażką. Czekam na Wasze typy w komentarzach. A no właśnie, skoro już jesteśmy przy komentarzach, to pamiętajcie, że tam niżej jest przypięty komentarz. Jak klikniecie w link, który jest w nim umieszczony, to dowiecie się, jak dostać bardzo fajną promocję od sponsora kanału firmy Betters. A promocja polega na tym, że za samą rejestrację dostajecie free bet w wysokości dziesięć złotych bez depozytu. Pamiętajcie, rejestracja tylko z kodem Lipiński. Tam niżej przypięty komentarz, klikacie w link i wszystkiego się dowiadujecie. A teraz już słuchajcie, lecimy do Samsunu. Tak to się chyba odmienia. Samsunu. Jeżeli myślicie, że latem tego roku Legia przeprowadziła rewolucję transferową, to chyba nie wiecie, co działo się w Samsunsporze. Do tureckiego klubu, który w czwartek zmierzy się z warszawską drużyną, przyszło aż czternastu nowych graczy, a pożegnało się z nią trzynastu. Dwóch z tej nowej czternastki już zostało wypożyczonych. No po prostu ruch jak na tureckim dworcu. Tak, moi drodzy, wyglądają rewolucje transferowe właśnie po turecku. Na całego, bez owijania w bawełnę, hurtowo. No więc na tych czternastu wspaniałych Samsunspor wydał dwanaście milionów euro. Najwięcej kosztował senegalski napastnik Crveny Zvezdy Cherif Ndiaye. Za dwudziestodziewięciolatka zapłacono aż cztery miliony euro. To jest ten gość, który tego lata zapakował gola i zaliczył asystę w dwumeczu z Lechem w kwalifikacjach do Ligi Mistrzów. Jeszcze zdążył przed transferem. Więc poznańska defensywa już przekonała się o jego umiejętnościach strzeleckich. Oby w czwartek warszawska defensywa nie dała się zaskoczyć. Ndiaye wejście do nowej drużyny ma naprawdę wybuchowe. W dwóch meczach ligowych strzelił dwa gole i zobaczył czerwoną kartkę. O co zresztą ostatnio była afera, bo trener Samsunsporu twierdził, że to był oczywisty błąd sędziego. No i ta czerwona kartka się nie należała. W każdym razie nas to nie interesuje.
Bo to tyczy się ligi, a Senegalczyka zapewne zobaczymy na boisku w Warszawie, bo to jest oczywiście Liga Konferencji i ta czerwona kartka się w niej nie liczy. Drugim najdroższym letnim transferem tureckiego klubu był wszystkim nam dobrze znany Afonso Sousa, ale Portugalczyk doznał kontuzji i w meczu z Legią go nie uświadczymy. Natomiast z Cagliari został ściągnięty środkowy pomocnik Antoine Makoumbou i to nie jest byle jakiś tam zawodnik, tylko gość, który autentycznie w tej Serie A pograł. W dwa sezony wystąpił w sześćdziesięciu pięciu spotkaniach. No nieźle. Z Portugalii przywędrowali obrońcy Joe Mendes i Toni Borevković, do tego Islandczyk Tomasson ściągnięty z Norwegii, skrzydłowi Musamba i Koulibaly odpowiednio z drugiej ligi angielskiej i drugiej ligi francuskiej. No, na grubo tam poszli. A tą wesołą gromadkę od ponad roku prowadzi niemiecki trener Thomas Reis. A jak ta drużyna po rewolucji radzi sobie na boisku? No nie ma jakiejś wielkiej tragedii. W obecnym sezonie po siedmiu kolejkach tureckiej Super League zajmują szóste miejsce, czyli tak jak Legia w Ekstraklasie. Trzy zwycięstwa, wszystkie trzy z Beniaminkami, trzy remisy i tylko jedna porażka z Antalyasporem. Strzelili dziesięć bramek, ale stracili ich aż osiem, co pokazuje, że na ten moment defensywa tureckiej drużyny nie stanowi jakiegoś wielkiego monolitu. Słyszy pan, panie Iordanescu? A właśnie, skoro jesteśmy przy trenerach, to co Samsunspor chce osiągnąć w takim razie w tym sezonie w Europie? Zawsze chcemy dobrze wypaść. Mamy w końcu mały skład, musimy grać w różnych rozgrywkach, mamy kontuzjowanych zawodników, niektórzy dołączyli do nas późno. Chcemy wygrywać każdy mecz, chcemy podchodzić do tego z tygodnia na tydzień, z meczu na mecz. Chcemy reprezentować turecką piłkę nożną w najlepszy możliwy sposób. To stwarza presję, ale doceniam to. Jako drużyna chcemy grać na najwyższym poziomie i wygrywać. Kibice również mają wysokie oczekiwania. Spotkaliśmy się z wieloma negatywnymi opiniami, mimo że przegraliśmy tylko jeden z ostatnich sześciu meczów. Zawsze chcemy dawać z siebie wszystko i reprezentować turecką piłkę nożną w najlepszy możliwy sposób. Chcemy ponownie odnieść sukces w lidze i zakwalifikować się do europejskich pucharów. Będziemy grać o zwycięstwo w każdym meczu, w każdych rozgrywkach. Czy wam też te słowa trochę przypominają słowa Iordanescu po meczu z Pogonią? Że przyszło tylu nowych graczy, że trzeba teraz z tego zrobić drużynę, że trzeba poprawić grę. Czyli w czwartek na stadionie przy ulicy Łazienkowskiej dojdzie do pojedynku wciąż budujących się ekip, tej z Warszawy i tej z tureckiego Samsun. I o ile niemiecki trener Samsunsporu jest dość powściągliwy w swoich deklaracjach przed meczem z Legią, o tyle kapitan drużyny Zeki Yavru mówi otwarcie: rozegramy bardzo ważny mecz dla naszego kraju i naszego miasta. Naszym celem, będziemy do niego dążyć, jest powrót do domu z punktem lub punktami, zarówno dla naszego miasta, jak i dla naszego kraju. Chcemy przyczynić się do poprawy krajowego rankingu, to dla nas cenne. To ważne dla tureckiej piłki nożnej. Miejmy więc nadzieję, że wrócimy tutaj z dobrym wynikiem. Oczywiście w Lidze Konferencji rozegramy trzy mecze u siebie, to ważne, Punkty, które możemy wywieźć z meczów wyjazdowych, też są jednak ważne. W Warszawie będzie dobra atmosfera i trudny mecz. Miejmy nadzieję, że uda nam się wrócić do Turcji z punktem lub punktami. Miejmy nadzieję, że to będzie dla nas dobry mecz. Czyli jak widzicie, tutaj jest zdecydowanie bardzo wojownicza postawa. Bez strachu przed rywalem czy atmosferą trybun. Zresztą oni w tureckiej lidze są zaznajomieni z taką piekielną atmosferą na trybunach. Niejedno słyszeli i niejedno widzieli. No to już w czwartek przekonamy się, kto pęknie pierwszy na boisku, a kto ostatecznie dopisze sobie punkty do tego rankingu krajowego. Powiem Wam szczerze, zresztą zawsze z Wami jestem szczery, że im bliżej tego meczu z Samsunsporem, tym ja coraz bardziej się go obawiam. Okej, wiadomo, ten zespół to nie jest jakaś potęga, mega bogata potęga jak Galatasaray, Fenerbahce, Besiktas, to też nie jest taka marka. Wiadomo, że ta gigantyczna turecka trójca to jest zupełnie inna bajka, natomiast Samsunspor to jest zupełnie inna bajka, ale nadal jest to drużyna niewygodna, jest to drużyna niebezpieczna i mają w swoich szeregach naprawdę ciekawych piłkarzy. No chociażby ten wspominany przeze mnie Cherif Ndiaye, który strzelił już bramkę w kwalifikacjach do Ligi Mistrzów w barwach Crveny Zvezdy Lechowi, strzelił bramkę w drugim meczu, w rewanżu, w pierwszym zaliczył asystę, więc pokazał, że jest to, no, że Senegalczyk to jest taki nieprzeciętny strzelec, że jest to facet z umiejętnościami, że jest to facet, który potrafi defensywę nękać i narobić problemów. A jak dobrze wiemy, ta defensywa Legii, pomimo tego, że ostatnio było zero z tyłu w meczu z Pogonią, zresztą za chwilę do tego meczu z Pogonią przejdę, to nadal ta defensywa Legii bywa elektryczna, nadal bywa, no nie przekonuje mnie. A najgorsze jest to, że najlepszy punkt według mnie defensywy warszawskiej drużyny, czyli świeżuteńki, nowiuteńki obrońca pod tytułem Kamil Piątkowski, właśnie z tej defensywy wypadł i w czwartek nie zagra. I tutaj zaczynam się przejmować. Na pewno plusem jest to, że tak jak wspomina tutaj niemiecki druży-, trener drużyny Samsunsporu Thomas Reis, że cały czas, tak jak Legia zresztą, jest to drużyna w budowie, że cały czas gdzieś to trzeba zgrać, że przyszło tylu nowych piłkarzy, no bo aż czternastu nowych, z czego dwóch już zostało wyautowanych na wypożyczenia, to nadal macie dwunastu nowych, których trzeba wkomponować do składu, wkomponować do drużyny, no to jest naprawdę niełatwa sprawa. Ja uważam, że oni po takiej przebudowie w tej tureckiej Super League to i tak osiągają naprawdę niezłe wyniki, mimo że są tam przez kibiców często krytykowani, no bo też te wymagania po poprzednim sezonie, gdzie zajęli wysokie miejsce w lidze, są, wiadomo, że powędrowały do góry i te wymagania tureckich kibiców są coraz większe, ale Wiadomo, że oni jak na taką przebudowę, no to to szóste obecnie miejsce w tureckiej Super League nie wygląda źle. Ktoś tam może się przyczepić, że no dobra, oni to odnieśli trzy zwycięstwa, trzy nad Beniaminkami, więc to tamtego, ale nadal no odnieśli te trzy zwycięstwa. Ja tylko przypomnę, że Legia w swojej historii lubiła tracić punkty z Beniaminkami, więc te zwycięstwa z Beniaminkami to nie zawsze jest taka prosta i łatwa sprawa. No i martwię się, no nie ukrywam, że martwię się tym Samsunsporem, tym czwartkowym meczem, a to dlatego, że byłem ostatnio na spotkaniu Legii z Pogonią Szczecin. Liczyłem na to, że Legia w końcu zaprezentuje jakiś taki charakter, że będę widział, w jaką stronę ta drużyna idzie, że Pogoń obecnie jest w słabej formie, no nie ukrywajmy tego. Pogoń to jest taka drużyna, że jak się ją trafi raz, to ona tak nie wie, co robić, w jaką stronę iść i czy bazuje bardziej na indywidualnościach. Ja w Szczecinie obecnie nie widzę zgranej ekipy, która, no przyszedł nowy trener, więc wygląda na gościa, który, zresztą on osiągnął sukces w Danii, więc wygląda na gościa, który wie, o co chodzi w tej robocie i wydaje mi się, że właśnie kogoś takiego potrzebuje Pogoń, żeby to wszystko zgrać. W każdym razie wracamy do Legii, żebym nie gadał za dużo o Pogoni. No to liczyłem na to, że Legia przed tym czwartkowym spotkaniem Ligi Konferencji to nawsadza bramek. Nie mówię, że wygra jakoś niesamowicie wysoko, ale skoro zaczęło się tak dobrze od rzutu karnego, który wykorzystał Rajović, to liczyłem na to, że ten wynik jeszcze poprawią jedną, drugą bramką i nagle zrobi się trzy do zera i będzie można powiedzieć, że no dobra, w końcu jest jakiś progres, bo ja powiem Wam szczerze, po tych wszystkich transferach, po tych wszystkich piłkarzach, których dostał Iordanescu, ja nie widzę tego progresu w Legii Warszawa. No cały czas. I zastanawiam się coraz bardziej, też nie ukrywam, że zaczyna mnie rumuński trener irytować swoimi jakimiś takimi decyzjami kadrowymi, chociażby tym, że Kacper Urbański dostaje mimo wszystko tak mało minut. A ja patrzę na tą drużynę i ja nie widzę kreatywności. Ja nie widzę drużyny, która ma jakiś pomysł na grę. Ja nie widzę drużyny, która przy takiej jakości środka pola gra tym środkiem pola i wygląda to fajnie. Bo jeżeli nie liczyć jakichś indywidualnych zrywów Elitima, to tutaj ten środek pola jest momentami tak statyczny, tak nie ma w nim właśnie jakiegoś pomysłu, jakiegoś takiego czegoś zaskakującego, czegoś takiego co nieszablonowego. No nie wygląda to dobrze. I cały czas te katowane wrzutki na wysokiego Rajovicia i też ten Mileta Rajović na ten moment, ja nie widzę w nim napastnika, którym, o którym mógłbym powiedzieć, że to jest napastnik, który strzeli więcej niż jedną bramkę w meczu. Żeby, wiecie, coś w stylu, no okej, może Nikolicia to przesadzam, ale że mógłbym powiedzieć, że to jest gość, który okej, zapakuje dwie bramki w meczu i i pokaże albo trzy i pokaże naprawdę klasę snajpera. Na razie to w ogóle koledzy mało mu stwarzają tych sytuacji i ten Rajowicz trochę no, walczy, stara się, ale cały czas nie jestem co do niego tak w stu procentach przekonany. No z tych nowych zawodników, którzy się wkomponowali już do drużyny Iordanescu i można powiedzieć, że oni z marszu stali się wzmocnieniami Legii, no to wiadomo, jest to Szymański w środku pola, jest to Piątkowski i coraz lepiej zaczyna wyglądać Reca. Sam nie wierzę w to, co mówię, ale tak, Reca zaczyna wyglądać coraz lepiej, szczególnie, że Vinagre no ostatnio formą, no to właściwie to on od kilku miesięcy tą formą to nie dojeżdża, a ostatnio coraz bardziej irytuje swoją grą, szczególnie, że według mnie Vinagre to powinien być ustawiany mimo wszystko wyżej, nie jako ten lewy obrońca, bo gość po prostu w defensywie to czasami, no czasami nie dojeżdża, nie wraca się i wygląda zdecydowanie dużo lepiej w ofensywie i według mnie Vinagra ustawiając wyżej, właśnie Legia miałaby jakieś więcej możliwości rozegrania, bo to jest gość, który potrafi wam z tego lewego skrzydła zejść do środka, poklepać piłkę, strzelić. No tutaj bardziej bym widział mimo wszystko Vinagra ustawionego wyżej. Natomiast tak jak mówię, na ten moment ja nie jestem zadowolony z gry Legii, nie jestem zadowolony z tego, co widzę. No w meczu z Pogonią to momentami to było walenie głową w mur, momentami to był chaos, momentami to było takie jakieś takie przeciąganie liny, ale ani jedni, ani drudzy nie wiedzieli dokładnie, w którą stronę tą linę przeciągnąć i to było takie, no naprawdę, wymarzłem strasznie na tym meczu, liczyłem na jakieś emocje, a tu nic wielkiego się nie wydarzyło, a zaczęło się tak dobrze. No i na ten moment Iordanescu to według mnie z, z tego potencjału Legii, która, tej nowej Legii, która ma naprawdę duży potencjał, bo zostali ściągnięci piłkarze, którzy dobrze wiemy, że w tą piłkę potrafią grać. To na ten moment według mnie to ja nie wiem, czy on wykorzystuje czterdzieści procent potencjału tej drużyny. No dla mnie to jest jakieś trzydzieści do trzydziestu pięciu procent może wykorzystywane. Ja liczę, kiedy ta drużyna w końcu zacznie się zazębiać, w końcu zacznie prezentować fajny futbol, bo momentami w tym spotkaniu podczas tego meczu z Pogonią to zastanawiałem się, czy ta Legia z początku tego sezonu nie wyglądała lepiej niż po tych wszystkich transferach, bo teraz wydaje mi się, że jest mniej kreatywności, że ta drużyna nie potrafi, ma mniej sposobów na zaskoczenie rywala, a rywale łatwiej ją czytają, wystarczy, że się gdzieś tam po prostu zrobią mur w defensywie i tej Legii już jest ciężko przebić, a ma tak mało pomysłów na to, żeby jakoś przebić się przez ten mur defensywny. Ja cały czas tutaj widzę właśnie możliwość, liczę na to, że coraz więcej tych minut i coraz bardziej będzie wykorzystywany Kacper Urbański i to w środku pola, a nie gdzieś rzucany po skrzydłach. Ja bym go widział jako tego gościa, tego lidera drużyny, ten mózg taki, tego ofensywnego pomocnika, tego gościa na dziesiątce.
Panie Iordanescu, no Hadzi nie został ściągnięty, trzeba się z tym pogodzić, jest Urbański, to jest chłopak z gigantycznym potencjałem i ja chcę go oglądać w środku pola i liczę na to. No, przyszedł on z tego lepszego piłkarskiego świata, z Serie A, grał w Lidze Mistrzów i ja chcę go oglądać w Legii, bo naprawdę brakuje zawodników, którzy jednym, drugim zagraniem są w stanie wykreować coś. Tak jak mówię, jeżeli Elitim nie zacznie coś tam kręcić, szaleć w środku pola, ma słabszy dzień, to ja nie widzę piłkarza, który może zaskoczyć rywala i tego mi brakuje. No dobra, czyli w czwartek czeka nas, podsumowując już, zmierzam do końca, pewnie niewielu z Was wytrwało do tej minuty. Podsumowując, w czwartek czeka nas starcie nowo budowanej Legii z nowo budowanym Samsunsporem. No i która z tych nowo budowanych drużyn wyjdzie zwycięską e, nogą, no bo to piłka nożna, więc zwycięską nogą z tego starcia przekonamy się w czwartek. Ja mam nadzieję, że to będzie jeden z tych wieczorów czwartkowych, podczas którego Legia pokaże, co potrafi. W końcu ta drużyna odpali, w końcu pokażą, że no idą w dobrym kierunku i że faktycznie Iordanescu trzyma rękę na pulsie i trzeba tylko dać czas i będzie z tego coś fajnego się wykrystalizuje, coś fajnego z tego powstanie. Ja już dzisiaj dziękuję za uwagę, czekamy na czwartek. Słuchajcie, oglądajcie kanał Lipiński Piłka na Luzie. Dziękuję za wszystkie wyświetlenia, za wszystkie lajki, za wszystkie suby, które ostatnio wpadły, za wszystkie komentarze pozytywne, negatywne. Dziękuję Wam za to, że poświęcacie czas na ten kanał. Huh. Żegnam się. To był taki mój ostateczny huh na dzisiaj. Dzięki, widzimy się wkrótce. Pamiętajcie, na tym kanale. Pa!